Koci miętka w nosie i karmę mam na wąsie. Jak nie ma właściciela, impra tempa nabiera. Latamy dziś po stole, pijemy z kibla wodę. Wywalę też kuwetę, takie mamy balety. To mój dis na gorówę zakazuje dziś upału. W ramach buntu aż do skutku będę leżeć pod wiatrakiem. Kawkę z ekspresa robi dzisiaj pancio mój. To Kasiu piwo bez laktozy, mur, mur, mur. Fajna ta pianka, całą noc się śniła mi. Tylko szkoda, że to nie dla mnie. Ja widziałam, jak otwierał tą białą lodówkę. Nic mi nie dał, a sam zjadł pyszną parówkę. Jak on mógł postąpić tak ze swoim kotkiem? Chyba czas na mały gryzik, nikt nie zatrzyma mnie. Mleko wylewa się, kubek zrzuciłam ja, a ten gość krzyczy coś, o co mu chodzi? Pewnie dziękuję, że w końcu porządek ma, spoko nie szkodzi. Jeśli podobał ci się filmik, zostaw łapkę w górę i komentarz, subskrybuj kanał. Do zobaczenia!